Siemano widzowie, jestem Bunio, a to jest dzień trzeci z rozbudowywania mojej bazy. Tutaj mamy, widzowie, materiały, które wczoraj zebraliśmy. No i widzowie, tutaj już sobie przygotowaliśmy materiały na kolejną część platformy. Tutaj mamy też. No i za chwilę będziemy ustawiać te materiały i będziemy je przymocowywać do drzew. Widzowie, już mamy kawałek zrobiony. Tutaj mamy kawałek brzozy, no bo zniszczyliśmy sobie drabinę, a tutaj już ładnie wygląda, bo już mamy kawałek zrobiony, jeszcze aby w tamtą stronę i będziemy mieli skończone. No i widzowie, jesteśmy już po przerwie, mamy już zbudowane kolejną część. Tutaj mamy to, co wcześniej już było zbudowane, mamy. No i za chwilę, aby tutaj kawałek zbudujemy i będziemy już wykładać materiały. No i w międzyczasie, widzowie, jak robiliśmy bazę, ułożyliśmy ładnie materiały tutaj. No i za chwilę wam pokażę, jak dalej będziemy budować. No i widzowie, w dzisiejszym odcinku to na tyle, bo nam już się nie chce. To zostało nam trochę materiałów z dzisiejszego odcinka. Zbudowaliśmy tutaj podpórkę. Tutaj jeszcze podpórkę zbudowaliśmy. Materiałów jeszcze mamy, no to jutro będziemy budować z tych materiałów. Jeszcze jedną podpórkę zrobimy i dokończymy to. No i w dzisiejszym odcinku to na tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz.